Byłoby spoko, gdyby następnego dnia ta pokręcona starucha nie wróciła. Co się dzieje z człowiekiem, który wybudza się z niekończącego się snu? I laska się odwraca i ma całą twarz pokrytą krwią. Siemano, tu Mroczny Ziomek. Dzisiaj opowiem wam trzy moje ulubione opowieści stworzone przez Junjiego Ito, czyli japońskiego mistrza grozy. Będą to dwie opowieści z tej książeczki Miasto Nagrobków oraz jedna opowieść z Miażdżącej Grozy. Zajebiste lekturki, by the way. Zobaczymy, jak Hiroshi zapoznał się ze swoją nową sąsiadką. Poznamy też losy gościa, który miewał bardzo, ale to bardzo długie sny. I dowiemy się o lasce, która miała bardzo wysublimowane poczucie smaku. Zapraszam. Okno sąsiadki. Hiroshi wraz z rodzicami wprowadzają się na nową chatę. Dom był tak tani, że rozkminiali, czy nie jest przypadkiem nawiedzony. Ale w sumie był dość mały i miał tylko jeden pokój na pierwszym piętrze. Krótko po przyjeździe mama Hiroshiego zaciąga go ze sobą, by przywitali się z sąsiadami. Ten trochę kręci nosem, widać, że ziomeczek jest raczej nieśmiały, ale idzie. Gdy jego mama wręcza podarunek powitalny dla jednego z sąsiadów, zagadują go, czy wie, co z sąsiadami mieszkającymi naprzeciwko, bo dzwonili, ale nikt nie otwiera. Sąsiad mówi, że w sumie te drzwi są zawsze zamknięte i mimo, że mieszka tu od 10 lat, to nigdy nie widział, żeby ktokolwiek się tam kręcił. Ale za to wieczorami widać czyjąś sylwetkę w oknie na pierwszym piętrze. To podobno jakaś starsza kobieta w średnim wieku, ale widocznie to jakaś dziwaczka, no i nikt nie widział jej twarzy. Po pierwszym wspólnym obiadku Hiroshi wbija do swojego nowego pokoju i od razu zauważa, że jego okno jest naprzeciwko okna tej tajemniczej sąsiadki. Ale okej, idzie sobie elegancko w kimę i leżąc sobie miło w swoim łóżeczku, coś nagle wybudza go ze snu.
Chłopcze, drogi chłopcze, dobry wieczór, chłopcze. Otoczywasz sobie? Jak się miewasz tej nocy? Jak ci się podoba twój nowy domek?
Okno otwiera się. Odwracamy stronę, a tam ona, sąsiadka. Jest paskudna i wynaturzona. Jej równiutko przycięta trwała w chuj kontrastuje z resztą jej twarzy, a raczej mordy, bo jest pokryta chropowatą skórą, pełną pryszczy, pieprzyków i innych, gorszych, niezidentyfikowanych niedoskonałości. Na szyi ma gruby kajdan i w chuj pierścionków na swoich szponowatych paluchach. Jedno jest pewne, typiara ma rizz jak chuj. <laughs>
To może wpadniesz do mnie. Zostawię dla ciebie
Otwarte drzwi.
Będę czekała.
Ho, ho, ho.
Hiroshi szybko zamknął swoje okno, cały zesrany. Co to było? Następnego dnia z rana doszedł do wniosku, że to nie mogła być prawda, tylko dziwnie realny sen. I wszystko byłoby spoko, gdyby następnego dnia ta pokręcona starucha nie wróciła.
Nie przyszedłeś do mnie dzisiaj, a czekałam i miałam dla ciebie słodycze. Może wobec tego...
Ja cię odwiedzę.
Co ty na to?
Ho, ho, ho.
Ja pierdolę, ona już jest pod jego oknem. Ziomek otwiera okno, a ta z kijem na pranie już się chce do niego wpierdalać. I jeszcze gada, żeby go przytrzymał, to se przejdzie do niego. Młody szybko zamyka okno i wbija do rodziców do pokoju, by ich zbudzić. I skarży się, że już nie może spać w tamtym pokoju, bo jego sąsiadka jest jebanym freakiem. Prowadzi ich do pokoju, ale oczywiście nic tam nie ma. Żadnego kija ani sąsiadki. Hiroshi dostaje pierdolca, gdzie ona jest? Przecież przed chwilą tam była. Mamuśka trochę wierzy młodemu. Proponuje nawet, że może wezwą policję czy coś. Ale stary ma to totalnie w dupie. Nigdzie nie będzie dzwonił, nie? Jednak kurde, może faktycznie mu się wydawało? Bo mija kilka dni i przez ten czas Hiroshi nie mieszkał w tamtym pokoju. A sprawa ucichła. Jednak trochę w głębi serduszka Hiroshi cały czas obawia się, że ona wróci. Nastaje noc.
Jeszcze troszkę, jeszcze i już dotknę twojego okna.
Troszeczkę.
Ha, ha, ha.
Ha!
Chciał pobiec po starego, ale znowu się wahał, że jak wróci, to tej znowu nie będzie. Ale bardziej niż to chciał strącić ten jej badyl, żeby zjebała się z piętra, spadła i sobie głupi łeb rozwaliła. W końcu przełamuje strach, otwiera to okno, żeby wyjrzeć na zewnątrz. I po sąsiadce ani śladu. Za to jej okno jest dużo, dużo bliżej jego pokoju. Kolejna noc już nie będzie bezpieczną. Długie sny. Ten motyw jest naprawdę mega ciekawy. Jak ci się podoba to, co robię, to może zasubuj mój kanał po więcej takich straszków, co? Co? Dawaj, weź. Akcja zaczyna się w szpitalu, gdzie jakaś pacjentka nerwowo leży na łóżku, kurczowo trzymając się za głowę. Jest przerażona. Gada do siebie, że nie chce umrzeć. Nagle coś albo ktoś szarpie za klamkę. Ta się wydziera. Następnego dnia na oddziale neurochirurgii ta sama pacjentka błaga swoich doktorów prowadzących o pomoc. Mówi, że nie chce obrócić się w nicość. Lekarze zapewniali ją, że będzie dobrze, ale ona dalej się drze, że wczoraj w nocy przyszedł do niej Bóg śmierci. Lekarze tłumaczą jej, że nie, że to nie był żaden Bóg śmierci, tylko pacjent z innej izby. A potem na osobności rozmawiają o jej objawach. Jest przewrażliwiona na punkcie swojej choroby i panicznie boi się śmierci. Doktor Kuroda, czyli ten dłuższy stażem, tłumaczy, że ten pacjent, co ją wystraszył, to Tetsuro Mukoda. Trafił do szpitala 2 miesiące wcześniej, skarżąc się na niepokojąco długie sny. Jak się pan czuje podczas takich snów? Zapytał lekarz. To zaczęło się jakoś z miesiąc temu.
Sen jednej nocy wydawał się, jakby trwał 2-3 dni. Często też zdarza się, że te sny to koszmary. Za to ten z zeszłej nocy wydawał się trwać niecały rok. Lekarz tak za bardzo mu nie wierzył. Bardziej był skłonny stwierdzić, że jakieś zaburzenia psychiczne powodują takie przekonania o jego snach. Postanowiono więc monitorować sen tego ziomeczka. Gościem zaczęło miotać.
Miota nim jak szatan zaczął nim.
I miał bardzo szybki ruch gałek ocznych. Mimo że intensywnie, to krótko to trwało. Po czym zapadł w bardzo, bardzo głęboki sen. Lekarz zaczął go szarpać, żeby go wybudzić. I gdy w końcu mu się to udało, pacjent w ogóle nie wiedział, gdzie jest. Był w chuj zdezorientowany. Ale w końcu ogarnął, że jest w szpitalu. Ten sen trwał już 1,5 roku. Któryś kolejny 10 lat. I przez te 10 lat Tetsuro ukrywał się w dżungli przed wrogiem. Ale chuj z tym, bo innym razem śniło mu się, że przygotowywał się do egzaminów przez 9 lat i pisał je jeden po drugim. Przez 9 pierdolonych lat, czaicie? Mnie, jako typowi z bezsennością, ta historia jest dość bliska. Chociaż mimo, że męczy mnie wręcz odwrotność jego przypadłości, czyli brak snu w ogóle. Nie polecam, ale i tak chyba wolę już to, niż przez 8 lat szukać kibla, jak on w jednym ze swoich snów. Gość ma straszną lipę z tymi snami. Ponagla lekarza, że musi być jakiś sposób, żeby go wyleczyć, bo niedługo jego sny wydłużą się do 200 lat i wtedy to on już w ogóle nie wie, co się z nim stanie. Niestety obawy wydawały się być słuszne. Z nocy na noc sny trwały dłużej i dłużej. Było to wręcz namacalne. Po 20 nocy w szpitalu pacjent pamięta już tylko garstkę wydarzeń z poprzedniego dnia. Badania już potwierdzały, że jego mózg rzeczywiście przechodził przez te długie odstępy czasowe. Aż w końcu wystąpiły fizyczne objawy. Jego ciało zaczęło się zmieniać. Jakby ewoluowało. Podczas obchodu lekarze zawitali u Mukody i zobaczyli go świeżo po przebudzeniu z jednej ze swoich dłuższych drzemeczek. Zobaczyli, że totalnie wyłysiał, strasznie wysechł i nabrał bardziej alienowej aparycji. Nie wiedział, gdzie jest, ani kim są jego lekarze. Patrzył na swoje dłonie, jakby dalej myślał, że śni. Po czym nagle gwałtownie się zerwał i zaczął wykrzykiwać imię swojej miłości. Mami! Mami! Śniło mu się, że ta mami była jego żoną. Mami, gdzie jesteś? Darł mordę. A wy, drodzy widzowie, jeśli śnilibyście dłużej, niż byście byli na jawie, to czy ten właśnie sen nie stałby się waszą rzeczywistością? Pomyśl o tym dzisiaj, leżąc w swoim łóżeczku. W każdym razie Makudo jak totalny świr zaczął biegać po szpitalnym korytarzu, szukając swojej miłości. W końcu wbija do pokoju tej pacjentki z początku opowieści. To jej jest na imię Mami. Jego umysł musiał przeinaczyć rzeczywistość i zapodać mu senne urojenia na jej temat. A typiara w stanie ciężkiego lęku zaczyna wrzeszczeć, gdy ten świrus z wyłupiastymi oczami stoi w progu jej drzwi. Mami krzyczy: to on! Wrócił po mnie! To śmierć! Lekarze wywlekli go siłą z pokoju Mami. Makudo w końcu zrozumiał, że nigdy nie był z Mami.
I że to wszystko było jednym z jego snów. Ale co będzie dalej? Co się dzieje z człowiekiem, który wybudza się z niekończącego się snu? Teraz śpiący Makudo już ledwo co przypomina człowieka. Jego szyja scaliła się z twarzą, zupełnie jakby leżał w tej pozycji od wieków. Skóra jego twarzy i głowy utwardziła się i popękała jak stary tynk. W tym stanie Makudo jest już pod stałą obserwacją lekarza. Pewnej nocy nad ranem i jemu się przysnęło, a gdy przywitał go świt, zobaczył, że ciało Makudo praktycznie obróciło się w ruinę i popiół, po czym większość została wywiana przez okno. Lekarz jednak zdążył wybrać jeszcze dziwne pozostałości z jego mózgu. Okazało się, że zachowały się po nim jakieś kryształki. Co? Nie, nie, <laughs> nie wciągnął ich. Trochę za to inaczej mu odjebało na ich punkcie. Twierdził, że są źródłem nieśmiertelności duszy, bo dusza nigdy nie może umrzeć, gdy jest w stanie wiecznego snu. Na ostatnim panelu widzimy Mami, która sobie słodko śpi. <laughs> I chyba długo. Nie chcę zostać duchem. Ziomek wraca z pracy i narzeka sam do siebie, że nie lubi tak późno kończyć. W sumie kto lubi. Bo jest mega strasznie, jak wraca tak wieczorem furą. Jakby w każdej chwili można było zobaczyć jakiegoś ducha. Nie wiem, czy wy tak macie, ale ja mam czasami podobne jazdy, jak jadę w nocy. Mam wrażenie, że jakaś drąca mordę banshee wyskoczy mi na jezdnię i nie będę miał nawet sekundy, żeby zareagować. Okej, no chyba, że tylko ja tak mam. Nasz bohater sobie jedzie i właśnie z boku drogi zauważa kobietę, która stoi odwrócona plecami do niego. <laughs> Ja pierdolę, straszne to jest. I trochę się zmartwił, więc wpada na zajebisty pomysł, żeby się zatrzymać, podejść do niej i ją tak złapać charakterystycznie za ramię od tyłu, by ją odwrócić, narażając się na pierdolony jumpscare. <laughs> Tak też robi. I laska się odwraca i ma całą twarz pokrytą krwią. Zawinął więc ją szybko do fury z zamiarem pojechania do szpitala. A po drodze inwazyjne myśli zaklinały ją, żeby tylko nie znikła podczas jazdy. W szpitalu ziomo pyta się lekarza o jej stan i czy jest mocno ranna. Lekarz na to, że nic, zero, a ta krew? Nie należy do niej. Widzimy, jak Shigeru, nasz bohater, bo tak się nazywa by the way, właśnie kończy opowiadać tą historię swojej żonie, z którą mieszka. Kilka dni później w ich domu ktoś dzwoni do drzwi. Żona Shigeru woła go, że jakaś piękna dziewczyna chce z nim rozmawiać i trochę to mówiąc jest zazdrosna. Ziombo zdziwiony mówi, jak to dziewczyna? Podchodzi do drzwi, a tam ta laska poprzedniej nocy. Przypomina mu, że on jej wtedy pomógł. Siadają wszyscy wspólnie razem i typiara tłumaczy, że tamtej nocy wraz ze znajomymi kręcili niezależny film i zostawili ją jeszcze ucharakteryzowaną na ducha.
<clears throat> Gdy się żegnają, ta ukradkiem podaje mu kartkę z jej numerem telefonu, jak się okazuje. I od tego momentu też zaczął się ich romans. Pewnego dnia, jak Shigeru leżał w łóżku, spytał się Misaki, co jej się właściwie w nim spodobało. A ona mówi tak niewinnie, że a wiesz, spodobało mi się, że podąża za tobą tak wiele duchów. A ja w sumie widzę duchy i je bardzo lubię. To spoko typiara, lubi duchy, nie? Jej mamuśka była duchem, bo zmarła podczas ciąży, a ona urodziła się z jej martwego ciała. Ale ta mama roku wróciła jako duch, by ją dalej karmić. No, okej. I teraz tylko takie pożywienie ją satysfakcjonuje. Rano jak Shigeru wstaje, widzi Misaki i znowu jej twarz jest cała we krwi. Ale okej, wraca na chatę, bo nie ma czasu. Na chacie ma przypał u starej, że gdzie on się kurwa włóczy po nocach, skoro jego ciężarna żona, jak się okazuje, jest w ciąży, na niego czeka.
What are you doing?
Mówi, że <laughs> no w pracy byłem, a gdzie? Co za rzemień. I wtedy dzwoni mu telefon. To Misaki, ale żonie mówi, że to kolega. Albo w końcu jego sumienie się odezwało, albo totalnie obsrał w zbroję, bo mówi Misaki, że hej, chyba musimy to zakończyć. Typiara, lekko mówiąc, słabo to zniosła, od razu rzuciła słuchawką. No i Shigeru wraca na chatę z powrotem, a tam Misaki rozmawia z jego żoną. Sytuacja szybko eskaluje. Jego żona biegnie do kuchni, bierze nóż, krzyczy, że ich wszystkich zajebie. Po czym jeb. Popełnia. Zabierając do zaświatów ze sobą ich nienarodzone dziecko. Nasz protagonista jest w żałobie, wpatrzony w zdjęcie jego żony na domowym ołtarzyku, a na jego ramieniu wisi mu Misaki i mówi mu, <laughs> żeby się rozchmurzył. No, laska jest naprawdę mocna. A on jej na to mówi
No idź stąd! Wybijam mnie!
i próbuje znowu się z nią rozstać. A ta mówi, poczekaj, poczekaj, dogadamy się. I wyjawia mu całą prawdę, że tak naprawdę zbliżyła się do niego, by jeść krążące za nim duchy. Po czym zaczyna ślinać się jak wygłodniała bestia i nakurwiać po całym pokoju, aż w końcu łapie coś niewidzialnego w obie swoje łapska i się w to wgryza. Tryska krew, słychać krzyk. Krzyk żony Shigeru. A Misaki zaczyna się srogo brechtać i wylizywać krew ze swych palców. Strasznie poryta scena, wiem, mrok jak chuj. I teraz widać jej szaleństwo w 100%. <laughs> Epilog nie jest zbyt optymistyczny, bo od tamtych wydarzeń ten duchojad dalej go nachodził. A on sam miał już tylko pecha, bo stracił robotę, dom i w końcu zdrowie. Gdy już leżał schorowany w szpitalu, praktycznie na łożu śmierci, Misaki stała w drzwiach, oblizując wargi, wyczekując kolejnego posiłku. Koniec. Dzięki, że oglądaliście. Może daj mi lajka, subskrybuj i oglądaj więcej moich filmów. Tam masz gdzieś, zaraz się pojawią okienka, w które musisz kliknąć i będzie zajebiście. Dzięki, nara, narkoza, elo, yo, cześć.